Witam. Drugi odcinek pogawędkowy o tym wynajmie, o tym wszystkim. Ogólnie powiem Wam szczerze, że wolałbym to sprzedać i nie miałbym kłopotów i tak dalej, ale sytuacja jest taka, że nie mam pieniędzy, żeby po prostu zrobić w ten sposób, że sprzedać to. Ogólnie no, gdzieś muszę mieszkać, tak? Ktoś powie, no ale to możesz pisać, że sprzedasz mieszkanie w zamian za powiedzmy jakiś tam czas się dopiero wyprowadzisz czy coś. Tak, można by było tak zrobić, można by było wziąć zaliczkę i tak dalej. Ale w moim przypadku trochę to jest skomplikowane, ponieważ ja mam na to mieszkanie kredyt. Więc żeby ten kredyt spłacać i tak dalej, no to cały czas te pieniądze jednak muszą wpływać. Przy takiej rzeczy, jakbym chciał tutaj powiedzmy sprzedać te mieszkanie, kombinować, no to powiem Wam, że no to wszystko to jest obarczone przepisami, o których człowiek dopiero się dowiaduje, jeśli chodzi i zacznie się pytać. Głupie to jest, bo według mnie to jest naprawdę głupia rzecz, żeby naprawdę od człowieka wyciągać kolejne pieniądze, bo to jest tak, chcesz kupić mieszkanie lub sprzedać, to i tak musisz za to jeszcze dodatkowe pieniądze płacić, podatki i tak dalej. Owszem, ja to rozumiem wszystko, ale nie rozumiem czegoś takiego, że ja na przykład chcę sprzedać mieszkanie, muszę zapłacić podatek. Ale ten, co kupuje, też musi zapłacić podatek. Jeszcze tam nie wiem dokładnie, bo ja tam to wszystko wiecie, sprawdzam i tak dalej. Być może ten podatek nie będzie aż tam konieczny do zapłacenia, bo to, wiecie, to jest trzy światy. Dowiedzieć się takich informacji, to Urząd Skarbowy, to powiem Wam szczerze, to ma to w nosie, ale gdybyście powiedzieli, że nie zapłaciłeś czegoś, oj, to by szybko się znaleźli. I powiem Wam szczerze, że kiedyś taką sytuację miałem, że na moje konto wpłynęły pieniądze za Za spadek, to znaczy ogólnie spadek był zarobiony, ale gdzieś tam na jakimś koncie jakieś pieniądze zostały i powiedzmy tam było 1000 zł i podzielono to na ten. No i powiem wam tak. Pojechałem wtedy pamiętam, do tego urzędu. No i mówię, wie pani co, jest taka sprawa, na moje konto wpłynęły pieniądze, które nie wiem, czy muszą być opodatkowane, czy nie. Chodzi o 200 zł. A pani z wielkim do mnie ryjem, bo inaczej tego nie nazwę. No, jak pan może, to spadek pan zarobił, a nie podatku nie zapłacił pan i tak dalej, i tak dalej. Po czym spytałem się, czy jest ktoś, jakiś kierownik, czy ktoś. I przyszedł ten kierownik, zapoznał się z sprawą, mówi, ale pan wszystko dobrze zrobił, nic, niech pan się nie martwi, nie musi pan nic płacić i tak dalej. No szlag by mnie trafił, że ten, co siedzi przy biurku i kuźwa ludzi pełno, opierdala mnie, a za chwilę przychodzi kierownik, mówi, nie ma sprawy, jest wszystko załatwione, zrobił pan wszystko według prawa. No, czy by was to nie jebło? Dlatego nienawidzę chodzić po urzędach i to naprawdę przy stanowisku dowiadujecie się, że musicie to, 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 to. Idziecie do kierownika, okazuje się zupełnie co innego. Wiedza tych osób jest bardzo kiepska. No ale dobrze. Zaczynając ten temat, który teraz chcę poruszyć, to jest temat wynajmu tego mieszkania. Najlepszym sposobem póki co, żebym miał jakieś pieniądze i żebym mógł sobie iść na tamto, no to jest wynajem tego mieszkania. Dlaczego? Kaucja pokryje mi, że tak powiem, wypłatę, można to tak powiedzieć, wypłatę pieniędzy, które pozwolą mi iść na nowe miejsce i po prostu będę mógł sobie układać życie od nowa.
I pokryje koszty. Tak, pokryje, no ale wiecie, tak, macie rację, że co jeśli by mnie ta osoba oszukała, że trudno by było później ją wyrzucić czy coś. No nie jest tak zupełnie tak, bo prawo się trochę zmieniło, a dwa, że to też zależy od Was. Podpisujecie umowę z taką osobą, to możecie zrobić sobie umowę swoją. Czyli powiedzmy, jeśli osoba nie zapłaciła, ma czas 2 tygodnie na opuszczenie mieszkania, powiedzmy. Jeśli tego nie zarobi, w moim przypadku mogę przyjść tu mieszkać. Raczej ta osoba by nie chciała, żebym ja tu jeszcze mieszkał. A potrafiłbym sobie z takimi ludźmi zarobić porządek. Ogólnie pamiętajcie też, że to nie jest tak do końca, że mówicie na nowym mieszkaniu, że pewnie cię wyrzucą czy coś tam. To jest mieszkanie mojego kolegi, więc to nie jest tam jakiś kłopot i nie jest to ten. O tyle jest lepiej, że koszty będą bardzo małe. Plus to, bo tam trzeba będzie palić w piecu. Tak, trzeba będzie palić w piecu. Powiem Wam, że ja bardzo lubiłem to sobie, że tak powiem, rozpalać w piecu. Lubiłem patrzeć na ogień, lubiłem kominki, takie rzeczy. Ja to uwielbiam, więc to nie jest kłopot. A przez kilka miesięcy uda mi się nazbierać pieniądze na to, żeby tam sobie zarobić więcej rzeczy, a tutaj sprzedać to w końcu, tak? Bo chodzi o to, że w następnym roku chcę się pozbyć całkowicie może tego mieszkania i w zamian za to kupić działkę. I tak, macie rację, najlepiej coś małego, coś ten. Ktoś piszecie na przykład, że taka sytuacja, że po prostu na zasadzie, że mały domek holenderski ten. W moim otoczeniu, to znaczy w moim otoczeniu. Ogólnie prawo jest takie, że ja chciałbym mieć tam meldunek w tej przyczepie. Żeby mieć meldunek, to prawo nasze jest takie, że trzeba się podłączyć do kanalizacji i do wszystkich mediów i tak dalej.
I domek musi mieć swoje wymagania, musi być całoroczny, musi mieć to, musi mieć to, chociaż ja też tyle to myślę, że nawet dodatkowe by się przydało, że tak powiem, dodatkowe miejsce, to znaczy chodzi mi dodatkowe ocieplenie. O, zaciąłem się. Dodatkowe ocieplenie, dlatego że słuchajcie, te domki tak i tak są bardzo kiepskie według mnie. To nie jest tak, że człowiek nie wiadomo co by chciał od razu i ten. Ja chcę, owszem, chciałbym na przykład zarobić tak, że wynająć mieszkanie, te tańsze, być tam powiedzmy rok, a sobie odkładać pieniądze i kupić działkę i pomału robić, bez żadnych tych kredytów, bez niczego już. I teraz kwestie są dwie. Albo te mieszkanie, w którym obecnym jest, wynająć i sobie pomału to wszystko robić, lub w takim szybkim, że tak powiem, czasie sprzedać to mieszkanie, a kupić sobie działkę, spłacić ten kredyt, który został się jeszcze, no i sobie na tej działce coś robić. No ale mówię, żeby to załatwić to wszystko, to muszę mieć gdzieś muszę mieć meldunek, żeby te dokumenty przychodziły, żeby to wszystko pozałatwiać, to muszę mieć meldunek. No ktoś może powiedzieć, no ale przecież możesz sprzedać mieszkanie z możliwością kilku miesięcy. Tak, ale ja pytałem się, patrzałem, jak to jest dokładnie i niestety nie jestem w stanie zrobić tak, że w ciągu kilku miesięcy załatwić sobie ten. A kupcy teraz się wycwaniają i nie ma tak, ciężko znaleźć osobę, która byłaby chętna zrobić to w ten sposób, że kupi se te mieszkanie, a ja się wyprowadzę dopiero za kilka miesięcy, tak? No nie jest to do końca tak, więc moja propozycja, która jest ten, że znajdę osobę chętną do wynajmu tego mieszkania, a ja pójdę po prostu na te, co trzeba tam wynająć, co trzeba tam porobić kilka rzeczy Jakich rzeczy? No głównie tu chodzi też o ten ogrzewanie i tak dalej. No i powiecie tak, no ale tu masz gazowe, nic nie musisz robić. No tak, ale z kredytem różnie to bywa. Praca też jest, często zmieniam, bo po prostu ja się na niektóre rzeczy nie zgadzam, szczególnie na pracę powyżej 12 godzin, co zdarzało się kilka razy. W niejednej w pracy byłem dłużej niż po 12 godzin, czy nawet bywało tak, że po prostu od rana do wieczora mnie nie było, a później kłopot, bo nic nie załatwisz w urzędach, wszystko zawalasz i nie masz czasu dla siebie, nie masz czasu na filmiki, nie masz na nic kompletnie czasu. Teraz się na to nie godzę. Nie ma już takiej opcji, żebym robił ponad swój jakiś tam stan, który naprawdę no głupotą było. Robienie tyle godzin przez 12 godzin w pracy być, czy nawet 15 maksymalnie, co byłem. Nie, nie, już więcej się na takie coś nie zgodzę. A jeśli chodzi o opał, bo ktoś powie, no ale czym będziesz, chłopie, palił? No teraz już wszystko ten. Dwie opcje, które będą na pewno możliwe. To jest jedno, że opał mogę mieć za darmo, ponieważ mam kolegę, który właśnie, od którego wynajmę ten dom, to też powiedział mi, że u niego jest sytuacja taka, że on chce sobie tam załatwić właśnie opał, bo on sobie załatwia, bo ma swój las, ale po prostu nie ma z kim jeździć, nie ma ten. No to w zamian za to, co ja tam będę pomagał jemu, no to w zamian będę właśnie też miał dla siebie drzewo. Choć ja drzewa trochę mam, więc to nie jest tak, że ja nie jestem jakoś ten, no bo robię na tej działce ten, no dzisiaj nie zrobię praktycznie nic, bo wszystko jest bardzo mokre. Jedynie co, to pójdę, bo mam trochę tam rzeczy, które chcę schować, bo się nie nadawają do niczego. Pod dach właśnie dlatego, że chcę to mieć po prostu do ogrzewania. Te drzewo, które mi się tam nie nadaje do niczego.
No to pójdzie pod dach i będzie można nim normalnie palić, nie? Dlatego muszę trochę iść dzisiaj porobić to wszystko. Powiecie, no dobra, ale co ty nie pracujesz, czy co? Tak, pracuję. Tylko że właśnie dzisiaj nagrywam to, a jutro idę do pracy, tak? To znaczy, czemu tak robię? Dzisiaj jest święto, a wy widzicie to na drugi dzień, no bo ja nie będę codziennie wstawiał, nagrywał nowych filmików. Mam nagrane na cały tydzień, a ten filmik jest dodatkowym filmikiem. Powiecie, czy to jest sens to wszystko, co robię? No według mnie tak. A kto jak tam myśli o tym, no to już nie moja sprawa, bo nikt mi nie pożyczy pieniędzy na to, żeby się utrzymywać, żeby mieć z czego później to oddawać. Takich opcji nie ma, a nie będę brał jakichś głupich pożyczek typu wiecie jakich, nie będę wymieniał, bo nie chcę mieć tu zablokowane coś. Ale dużo, dużo ludzi, którzy gdzieś tam mówią. Ja znam bardzo dużo ludzi, którzy, powiem wam, jeżdżą na przykład co roku jeżdżą na wspaniałe wycieczki i tak dalej. Ja się kiedyś tak z takimi osobami więcej interesowałem, bo piłem z nimi alkohol. No i oni mówią, no wiesz, no ale myśmy wzięli pożyczkę na to wszystko. A później cały rok to spłaca, nie? Ja tak nie robię, nie chcę tak, nie chcę mieć żadnych głupich pożyczek, nie chcę kombinować, chcę po prostu żyć. A to życie, które mam teraz, to naprawdę zaczyna mi to wszystko przeszkadzać. A drugą rzeczą, tak, ja chcę mieć swój jakiś tam dom, swój ten. Zbrzydło mi się mieszkanie tutaj w mieście, jeśli chodzi o płacenie czynszów i tak dalej. To jest dla jednego człowieka, to jest bardzo, bardzo kiepskie. Czy jeszcze coś nagram i coś będę mówił na ten temat? Zobaczymy. Mam nadzieję, że to wszystko się rozwiąże. Dzisiaj też mam takie rzeczy, które nie mogłem sprzedać w tym.
sprzedać przez internet, bo nikt nie chciał tego kupić, więc zaniosę do lombardu, chociaż żeby parę groszy tam było, bo nie będę tego ukrywał, że raz, że kasa się przyda, to znaczy dzisiaj. Nie dzisiaj, tylko jutro po robocie zaniosę to. Lombard u nas jest dość do późnych godzin otwarty. Dwa, że mam też drobne do wyniesienia. 50 zł. No to jutro wszystko się pozałatwia, po pracy zobaczymy. To są takie dodatkowe pieniądze, których gdzieś tam nawet nie liczę, no ale słuchajcie, no zbliża się grudzień i też każdy chce święta jakieś mieć i tak dalej. Więc tyle. Nie wiem, czy wam to wyjaśniłem dobrze, czy nie, bo to też są rzeczy, które po prostu ostatnio mnie bardzo wkurzają i mam po prostu dosyć tego wszystkiego. Dosyć, bo powiem wam tak, jeśli chodzi o to mieszkanie, jak tutaj kupiłem mieszkanie, to było tak, że remontowe kosztowało 30 zł co miesiąc na osobę. Obecnie kosztuje 60 zł na osobę, nie? I tak wszystko idzie w górę, nie? No ale co zrobić? Tyle w temacie.